Koniec roku to dla wielu czas podsumowań. Rok 2022 dla Politechniki Częstochowskiej to rok wielu naukowych sukcesów, ciekawych wydarzeń, ale i wyzwań, o których opowiadaliśmy Państwu na naszej antenie. W telegraficznym skrócie najważniejsze wydarzenia na uczelni z ostatnich 12 miesięcy podsumowuje dla Państwa Basia Jędrzejczyk.
Nowy rok, nowe plany, to wszystko przed nami. Zanim to jednak nastąpi, warto podsumować rok na Politechnice Częstochowskiej, bo dużo się działo. Dyplom uznania ministra edukacji i nauki, a także dyplom ambasadora innowacji z Rumunii trafił na ręce rektora uczelni. Wszystko to za sprawą niezwykłych wynalazków, które właśnie na Politechnice Częstochowskiej powstały. Osiągnięciami mogą się poszczycić również studenci tej uczelni. Łazik marsjański w ich wykonaniu poleciał na największy i najbardziej prestiżowy konkurs do Stanów Zjednoczonych. P3 Rover Team zajął tam 11. miejsce. W tym roku nie zabrakło również dobrej zabawy. Po czasach pandemii powróciły juwenalia, a właściwie kominalia, czyli uczta muzyczna i towarzyska. Studenci oraz pracownicy mogli także zadbać i sprawdzić swoją aktywność fizyczną na trzecim marszobiegu terenowym w Olsztynie. Takie wydarzenia pokazują, że studiowanie to nie tylko nauka, ale czas, w którym można się spełnić w różnych obszarach, także w sporcie. Na szczególną uwagę zasługuje wynalazek naukowców Politechniki Częstochowskiej, kruszywo kompozytowe, które można zastosować m.in. w budownictwie. To rozwiązanie powstało z myślą o zagospodarowaniu milionów ton odpadów, które produkujemy z tworzyw sztucznych i ubocznych produktów spalania. Po tak intensywnym roku czas na odpoczynek. Niech święta Bożego Narodzenia będą do tego okazją.
W imieniu własnym oraz władz Politechniki Częstochowskiej składam Państwu najserdeczniejsze życzenia spokojnych, zdrowych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Życzę też, by radość i optymizm towarzyszyły Państwu przez cały nowy rok, by spełnił on zamierzenia osobiste i zawodowe, a realizacja marzeń i planów przyniosła wiele satysfakcji.